Jesteśmy przed Muzeum Historii Polski w Warszawie. Imponujący gmach, wspaniała architektura. To tu będą się odbywały różne wydarzenia kulturalne i to tu wreszcie będą się odbywały wielkie wydarzenia międzynarodowe. Dzięki uprzejmości Muzeum Historii Polski pokażemy Państwu, jak wygląda organizacja pracy w tym miejscu z perspektywy bezpieczeństwa.
Witam Państwa bardzo serdecznie w Muzeum Historii Polski przed gmachem głównym muzeum. Zabezpieczenie czy przygotowanie formuły zabezpieczenia muzeum było bardzo skomplikowanym, złożonym procesem, długotrwałym. W tym obiekcie wszystkiego jest więcej niż w przeciętnych tego typu obiektach w Polsce, co dla kwestii bezpieczeństwa ma zasadnicze znaczenie. Jeżeli w danym pomieszczeniu jednocześnie może przebywać 10 osób, koncepcja zabezpieczenia tego pomieszczenia jest inna. Jeśli to ma być 7000 osób, jest to zupełnie inny pomysł na zabezpieczenie takiego obiektu. I wszystkie pozostałe cyfry, które tu możemy wymieniać, czy to jeśli chodzi o ilość zabezpieczeń, czy to jeśli chodzi o ilość dostępnej przestrzeni, czy to jeśli chodzi o kubaturę budynku, to wszystko mnoży możliwość wystąpienia określonych zagrożeń. Myślę, że dla takiego budynku stworzenie docelowego planu ochrony to jest około 2 lat. Jesteśmy w strefie cargo, w strefie dostaw. Ta strefa została zaprojektowana i wykonana w formie śluz. Takie działanie wyklucza możliwość działania osób trzecich poprzez wykorzystanie określonych śluz i zamknięć mechanicznych. Jednocześnie ta metoda jest bardzo prosta i praktyczna w zastosowaniu. Wszystkie systemy bezpieczeństwa budynkowe, czyli telewizja dozorowa, system kontroli dostępu, system włamaniowy są tutaj w tej strefie również wykorzystywane. Mamy urządzenia do sprawdzania par niebezpiecznych, materiałów niebezpiecznych, czyli pod kątem zabezpieczenia antywybuchowego i mamy bramki pirotechniczne. Jesteśmy w centrum monitoringu. To jest miejsce, z którego prowadzone są działania zmierzające do kierowania całym systemem bezpieczeństwa muzeum. Wykorzystujemy w tym centrum obrazy systemu telewizji dozorowej oraz odczyty z systemu kontroli dostępu i systemu włamaniowego. Na podstawie tych odczytów realizowane są analizy oraz wystawiane są zadania do realizacji dla pracowników Służby Ochrony Muzeum.
HIT został zaproszony przez Muzeum Historii Polski do dialogu technicznego w dziedzinie kontroli dostępu fizycznego w 2018 roku. Przez tych kilka lat projekt oczywiście ewoluował. Aspektem niezwykle istotnym była sama technologia kart. Na etapie projektowania ważne było, aby czytniki wspierały wiele technologii, ponieważ sama decyzja o tym, jaką technologię kart zastosuje inwestor, miała zapaść w dalszym etapie projektowania. W związku z tym ostatecznie wybrano najnowszą technologię HIT SEOS, która jest wysoce bezpieczną technologią zbliżeniową, stosującą najwyższe algorytmy szyfrowania, pozwalająca na bezpieczną komunikację karta-czytnik, jak również na rozwój i podniesienie stopnia bezpieczeństwa w przyszłości.
Firma EFA Polska została wybrana do dostarczenia mechanicznego systemu zamknięć. W muzeum zostało zastosowane ponad 800 sztuk wkładek mechanicznych systemu Acura 44 oraz kluczy grupowych i indywidualnych. Do tego zadania podeszliśmy z pełnym zaangażowaniem. Tak naprawdę działaliśmy pod dużą presją czasu. To nie koniec naszego zadania, pomimo zamontowanych wkładek Acura 44. Teraz przechodzimy do etapu drugiego, czyli tak naprawdę serwisu posprzedażowego, który jest bardzo ważny również dla inwestora, ale również my jako EFA o to dbamy. Cieszymy się, że mogliśmy brać udział w tym projekcie.
Budynek żyje, wydarzenia organizowane w budynku powodują, że zdobywamy kolejne doświadczenia, że nabieramy kolejnej wiedzy, pojawiają się kolejne zagrożenia, o których wcześniej zupełnie nie myśleliśmy, zupełnie się nad tym nie zastanawialiśmy.